No to zobaczcie, tak miasto dba o wydmę w Świnoujściu. Chodźmy zobaczyć, jak wygląda moje ulubione miejsce. Tutaj pani Agatowska zawiaduje tą częścią wydmy. Urząd Morski powiedział, że nic do tego nie ma. To jest część, którą zawiaduje miasto. No to zobaczcie, tak miasto dba o wydmę w Świnoujściu. Tak właśnie miasto dba o wydmę w Świnoujściu. Tak to tu wygląda, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Miasto nie ma czasu na to. Miasto nie ma czasu na to, aby się zająć porządkami w mieście. Miasto tutaj po prostu, wierzcie, robi wielkie rzeczy. Miasto robi wielkie rzeczy, na przykład walczy z terminalem kontenerowym, który mógłby przynieść dziesiątki, jak nie setki miejsc pracy, a na pewno tysiące miejsc pracy przy jego budowie. Kiedy się załamuje rynek nieruchomości w Świnoujściu, no to po prostu to byłoby najlepsze, co można byłoby zrobić. A tutaj mamy po prostu mylinę. Tak trudno zrobić tutaj fotopułapkę. Tak zrobić trudno tutaj fotopułapkę, przecież te puszki tutaj leżą w ogóle od dwóch tygodni. No Agatowska tego nie ogarnia. Nie ogarnia ani Agatowska, ani jej ludzie. Teraz ktoś powie, co ty się czepiasz, pani prezydent, ona ma sprzątać? Tak, ona. Ona, ona ma sprzątać. Jak nie, jak nie potrafi sobie zatrudnić ludzi, którzy, którzy zrobią to za nią, to ona to powinna robić. No w końcu rwała się do władzy przez ostatnie dziesięć lat. Na każdej sesji Rady Miasta udowadniała, że ona wie lepiej, co zrobić. No to miejmy nadzieję, że pani prezydent będzie się z tego wywiązywała. Niech idzie i niech te główna sprząta i puszki. Skoro po prostu nie potrafi znaleźć ludzi do pracy, nie potrafi tego ogarnąć, to powinna robić to sama. Chyba proste, nie?